Niezwyciężony. Krwawa lekcja superbohaterstwa od Amazona. Amazon chyba w końcu zrozumiał, że nie wszystko musi pachnieć popcornem i płytkimi morałami rodem z Marvela. Niezwyciężony to serial animowany, który zamiast lać lukier, leje krew. I to dosłownie. A przy okazji pokazuje, że komiksowe adaptacje mogą być równie brutalne, co inteligentne. Super chłopak i jego nie super tata. Poznajcie Marka Graysona, typowego nastolatka, który marzy o tym, by być jak jego ojciec. Problem w tym, że tatuś to nie byle kto, tylko Omni-Man, najsilniejszy superbohater na ziemi i facet, który jednym ciosem potrafi wymazać miasto z mapy. Brzmi znajomo? No właśnie, początkowo wszystko wygląda jak klasyczna historia o dorastaniu z supermocami. Aż do momentu, kiedy Amazon zdejmuje rękawiczki, a my dostajemy po twarzy. Bo Niezwyciężony to nie bajeczka o herosach w pelerynach, to emocjonalny rollercoaster, w którym ojciec morduje pół drużyny bohaterów, a syn uczy się, że ratowanie świata może kosztować bardzo, bardzo dużo. Kreskówka tylko z wyglądu. Nie dajcie się zwieść kolorowej animacji. Ta produkcja to pełnoprawny dramat science fiction z toną przemocy, przekleństw i dylematów moralnych. Kiedy Mark dostaje pierwsze baty, a dostaje ich sporo, czujemy każdy cios. Amazon nie bawi się w półśrodki. Tutaj krew tryska jak w Tarantino, a sceny walk wyglądają lepiej niż połowa kinowych blockbusterów. Komiks o ludziach potworach. Twórca serialu Robert Kirkman, to ten od The Walking Dead, przeniósł na ekran swój kultowy komiks z chirurgiczną precyzją. Bohaterowie nie są tu czarno-biali. Omni-Man to potwór, ale z logiką, którą trudno całkowicie odrzucić. Mark to bohater, który nie zawsze wie, czy robi dobrze, a świat, który próbują chronić, często wydaje się tego wcale nie wart. Trzy sezony krwawego katarzis. Pierwszy sezon zadebiutował w 2021 roku i od razu wciągnął widzów jak czarna dziura. Drugi, rozbity na dwie części, tylko podbił stawkę, wprowadzając nowe postacie i większe konflikty. W 2025 roku Amazon odpalił sezon trzeci, który rozwija galaktyczny wymiar historii i pokazuje, że Mark zaczyna naprawdę rozumieć, kim jest i co to znaczy być niezwyciężonym. A to dopiero początek, bo czwarty i piąty sezon są już potwierdzone. Kirkman obiecuje, że dopóki ma siły, będzie rozlewał emocje i krew dalej. Dlaczego warto? Bo to najlepszy superbohaterski serial ostatnich lat. I nie, nie tylko animowany, bo Amazon miał odwagę pokazać, że moralność nie zawsze wygrywa, a bohaterowie to nie ludzie z żelaza, tylko z krwi i kości. I wreszcie, bo to po prostu kawał świetnej, dojrzałej historii o rodzinie, władzy i przemocy. Werdykt. Niezwyciężony wbija w fotel, rozrywa emocje i przypomina, że kreskówka nie musi być dla dzieci. Moja ocena 9 na 10. Krwawa perfekcja w animowanej formie.